Za tydzień początek długiego polskiego weekendu ze skokami narciarskimi. Takich nie zabraknie też w przyszłości. Puchary Świata w Wiśle i Zakopanem będą gościć przez kolejne 6 lat w Telewizji Polskiej.
Bogusław Piwowar i prezes Polskiego Związku Narciarskiego pan Apoloniusz Tajner dokonują wymiany podpisanych już umów mówiących o tym, że zawody.
Wisła i Zakopane tylko u nas aż do 2021 roku w TVP1, TVP Sport i na stronie sport tvp.pl. Umowa podpisana.
Byliśmy razem na dobre i na złe, przysłowiowe, więc teraz jak już jest już tylko to dobre, no więc taką współpracę należy kontynuować.
Zakopane najbardziej kolorowe widowisko polskiej zimy, jak to ktoś kiedyś powiedział, przepiękny europejski weekend.
Podczas pierwszego Pucharu Świata w 2001 roku, tego po sukcesie Adama Małysza, no to teraz nikt nie wie, ile tam było osób, czy 80 tysięcy, czy 100 tysięcy.
To właśnie w erze Adama Małysza Zakopane wykreowało wyjątkowy spektakl. Jego magia trwa do dziś, a w telewizji polskiej będzie przynajmniej przez najbliższe 6 lat.
Jedno jest pewne. Zabraliśmy perłę w koronie, dlatego że bez Zakopanego te prawa są o połowę mniej warte. Wiedzieliśmy, gdzie są konfitury i po prostu zadbaliśmy o to, żeby tym razem ten słoik zakręcić na jakąś chwilę tylko na potrzeby telewizji polskiej.
Wielkie widowiska budują wielką telewizyjną widownię. Ubiegłoroczne konkursy w Zakopanem obejrzało w sumie ponad 11 milionów widzów.